Cześć kochani, witam Was serdecznie w nietypowym miejscu w pokoju u Ignasia. Dlaczego? Dlatego, że syn urzęduje w moim pokoju i moje centrum dowodzenia, miejsce nagrywania niestety zajął, więc maleńka śpi w pokoju u Ignasia i ja <laughs> nagrywam tutaj. Tak po prostu wyszło. Położyłam ją tutaj, żeby miała większą ciszę, bo jak ja gadam, to nie robię takiego hałasu jak Ignaś bawiący się i strzelający, wiecie, żołnierzami tak naprawdę. Dobra, przychodzę do Was z MYŚLIwięc Kupuje. Bardzo długo czekaliście, co niektórzy na taki film, MYŚLIwięc Smakuje raczej, czekaliście na taki film, ale taki się nie pojawi, dlatego że część z tych rzeczy, no próbowałam, ale część nie, więc wolałam nagrać MYŚLIwięc Kupuję i pokazać Wam moje ostatnie zakupy z Lidla. Były ogromne, bo na kwotę czterysta dwadzieścia jeden złotych, ale wszystkiego Wam tutaj nie pokazuję, to były takie zakupy, wiecie, takie tygodniowe można powiedzieć, gdzie się kupywało po prostu, kupowało wszystko, mięsa, warzywa, tonę warzyw, tonę owoców, wiecie jak to jest, jak człowiek zaczyna jeść zdrowo i patrzeć na kalorie i patrzeć na kalorie i mierzyć, ważyć, sprawdzać, co jest zdrowe, to szczerze drogo kosztuje taka dieta, niestety. No ale coś za coś. No i po kolei. Zacznę od tego, co, co wzięłam, co mi się mi bardzo odpowiada, co sobie kupiłam. Oczywiście domownicy też to jeść będą, ale to jest przede wszystkim z myślą o mnie i o zdrowym odżywianiu, więc zacznijmy od y, wafli ryżowych. Chociaż tu są zdania podzielone, że to jest zdrowe lub niezdrowe, wafle ryżowe. Ja uwielbiam, bardzo lubię, jak mam w domu, dlatego że mm, jeżeli mam ochotę na coś słodkiego, wystarczy taki wafel ryżowy, no akurat nie ten, no z bazylią i z oregano to nie bardzo takie, chodzi mi o takie zwykłe, smaruję miodem, ale takie wafle ryżowe również możecie zjeść z pastą warzywną, z pasztetem albo na sucho chrupać zamiast na przykład jakichś chrupek. Więc pierwsze wafle ryżowe te właśnie są z chia i oregano i w składzie mają kukurydzę, gryz kukurydziany, ryż brązowy, nasiona szałwi hiszpańskiej i oregano i sól morską, więc super. A tutaj są wafle kukurydziane, yy, aha, bo tu są nasiona chia, a tu jest yy, komosa ryżowa i bazylia. I w składzie mamy kukurydzę, gryz kukurydziany, ryż brązowy, czarna komosa ryżowa, bazylia i sól morska. Więc yy, całkiem fajnie, chociaż chyba chia i kino, nie, chia? Nie, dobra, już poplątałam się, ale już Wam mówię, one kosztowały te wafle kukurydziane dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Ja tu będę sobie wrzucała, bo tu mam koszyczek, a wszystko sobie ułożyłam tu. Jeżeli mowa jeszcze o przekąskach, to ja serdecznie Wam polecam takie cudo, to dostaniecie, no ja akurat z Lidla pokazuję, ale dostaniecie w wielu innych też sklepach. Sunny Court Petit, pięćdziesiąt procent gratis, ok, niech będzie. To są takie wafle, jak to nazwać? No wafle, wafle. I one, powiem Wam, kosztowały Te wafle chyba było tańsze, tańsze albo... I te również kosztowały dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc takie przekąski raczej dla mnie. Coś fantastycznego, co wczoraj dorwałam w Lidlu i byłam w szoku, że w Lidlu jest, to są mąki. Słuchajcie, kupiłam dwie mąki, jestem przeszczęśliwa, bo jeszcze za taką fajną cenę. Jest tu mąka gryczana pełnoziarnista i mąka orkiszowa pełnoziarnista. Są to mąki idealne do wypieku chleba, jak tutaj piszę. Ale ja Wam powiem, że jak gryczana, tak okej, może faktycznie upiekę jakieś bułeczki, ale jeżeli chodzi o orkiszową, ślinotoku dostaję, to mam bardzo dużo przepisów na ciasta właśnie, gdzie się dodaje mąkę orkiszową i zaledwie łyżkę albo dwie. I super, że dorwałam je w Lidlu. Mąki wyglądają tak, mają po pół kilograma i koszt takiej mąki to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mąkę odkładam z powrotem. Kolejną rzeczą jest sos, tak, powiedzielibyście, gotowizna, ona się zdrowo odżywia, kupuję gotowiznę, naprawdę fajna gotowizna i nie jedna z Was mi polecała ten sos, bo jest fantastyczny i powiem Wam teraz, że jak na przykład robię na świeżych pomidorach albo na pomidorach z puszki sos na przykład do makaronu z mięsem, z pieczarkami czy bezmięsny, to często sięgam po ten słoik i dodaję, dlatego że ma bardzo fajny skład i super smak. W składzie mamy przecier pomidorowy, pomidory, wodę, cebulę, skrobię modyfikowaną, olej słonecznikowy, cukier, sól, zioła, no i jakie tam zioła i kwasek cytrynowy, więc nie jest najgorzej. Tak, ja wiem, cukier moglibyśmy, ale wiecie, ja na przykład robiąc swój sos pomidorowy również dodaję cukier, więc to nic dziwnego. I powiem Wam, że ten sos, poczekajcie, z bazylią, nie, to nie ten, bo mam jeszcze jedno coś Wam do pokazania, ale to za chwilę. Ten sos, ten sos kosztował cztery czterdzieści dziewięć, więc myślę, że cena całkiem w porządku za pół litra, półlitrowy słoik. No i teraz tak, jeżeli mnie oglądacie jakiś czas, to doskonale wiecie, że ja odkąd przeszłam na to zdrowe odżywianie, przeszłam, staram się, żeby moje życie tak wyglądało, o właśnie, to yy, na maksa jem kaszę. W ogóle w okresie karmienia mam wzmożony apetyt na słodkie i na kaszę. Więc na słodkie muszę sobie z tym radzić, ale kaszę to po prostu samo zdrowie i bardzo się cieszę, że mam taką ochotę na nie. Tym bardziej, że nigdy nie byłam jakąś maniaczką kasz, wolałam zawsze makaron od kaszy, a teraz po prostu kaszę, kaszę i kaszę. I pokazuję Wam tutaj oczywiście moje dwa ulubione gatunki. Ja już Wam pokazywałam to nieraz, ale no ze względu, że pokazuję zakupy z Lidla, to po prostu mus pokazać Wam to, bo ja właśnie zawsze te Trendy Lunch kupuję w Lidlu. I te dwa to są moje po prostu ukochane połączenia. Tu mamy pierwszy pęczak, bulgur i soczewica zielona. To jest moje ulubione zdecydowanie, z tego względu pewnie, że moją ulubioną w ogóle kaszą jest pęczak i bulgur. Więc w połączeniu mm, z tą soczewicą coś pysznego. Takie, taki woreczek, słuchajcie, ugotowany możecie połączyć z warzywami na przykład uduszonymi, ale możecie zjeść po prostu z jakimś mięskiem, możecie zjeść z sosem właśnie pomidorowym, e, możecie zjeść nawet samo, szczerze Wam powiem, bo jest przepyszne, a to jest lekko mm, takie pikantne przez czosnek niedźwiedzi, orkisz, buraki, papryka i czosnek niedźwiedzi. Fantastyczne, z firmy Melvit i ja Wam powiem, że te mieszanki kosztują w Lidlu cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jestem przed obiadem i to był błąd, bo po prostu łykam ślinę cały czas. No i jeszcze Wam pokażę Lidlowe produkty, czyli jedna z moich ulubionych kasz, kasza bulgur. I mamy tutaj nawet przepis na sałatkę z cukinią, kaszą bulgur i kozim serem oraz burger z fasoli z kremem z mango. No po prostu jakieś cuda. Mm, ale pomijając przepisy, przepyszna kasza bulgur, piętnaście minut do gotowania i te kasze kosztują, już Wam mówię, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja wiem, już słyszałam, że gotowanie w woreczkach jest niezdrowe, ale ja takie kasze lubię najbardziej. Dla mnie to jest najbardziej ekonomiczne pakowanie właśnie, najbardziej mm, wygodne w kuchni, o właśnie. I kolejną rzeczą jest ryż brązowy. Jeżeli mnie oglądacie, to też wiecie, że ja ryżu brązowego nienawidzę, nie cierpię. Tak samo jak brązowego makaronu, wolę zjeść mniej białego niż więcej brązowego, zdecydowanie. Ale odkryłam wreszcie brązowy ryż, który naprawdę mi smakuje i jest to ryż po prostu z, z Lidla. Nie wiem dlaczego, ten z Biedronki w ogóle mi nie smakuje, a ten z Lidla jest przepyszny. Jest to ryż brązowy długoziarnisty i powiem Wam, że ryż ten kosztował, i to też tak, to jest tak samo znowu ryż w woreczkach, dwa złote piętnaście groszy, więc śmieszne pieniążki. Kolejną rzeczą i przepyszną rzeczą jest kolejny sos. I to jest sos po prostu, który można użyć od razu, czyli mamy gotowe opakowanie na raz, polewamy makaron gotowe, polewamy kaszę gotowe, e, używamy do gołąbków, używamy do y, duszonych pieczarek i cukinię. Uwielbiam dusić pieczarki i cukinię i z dodatkiem tego sosu, coś pysznego i z makaronem to wszystko. Mm, mm, mm. I mamy tutaj świeży sos premium, który w składzie ma włoskie pomidory w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, sól, oliwa z oliwek, świeża bazylia, czosnek i aromat naturalny. Więc i powiem Wam, że ten sosik kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i ma fantastyczny skład. Jestem zachwycona. Tu piszę, że to jest porcja dla dwóch osób. Ja zjadam go sama. Więc taki sosik dwieście osiemdziesiąt gramów ma opakowanie. Dobra, i teraz pokażę Wam coś. Jest to kasza gryczana biała z dynią, szpinakiem i słonecznikiem. Dania babci Zosi. Te dania też są od niedawna dostępne w Lidlu. Ja pierwszy raz właśnie tą mieszankę dostałam przy okazji Healthy Boxa. Tak, Healthy Box się do mnie odezwał, czy chciałabym przetestować ich jedno pudełko. Powiedziałam, że oczywiście, no i dostałam tą kaszę. No i powiem Wam, tu są takie dwa woreczki po sto dwadzieścia pięć gramów, z tego co pamiętam. No dobra, mniejsza z tym, nie wiem gdzie to w ogóle szukać tego. Dobra, mniejsza z tym, nie o to chodzi. I tutaj są przepisy z tyłu. Przepis według babci, według wnuka, rady babci Zosi i sposób serwowania. Jak po prostu dobrze przyrządzić tą kaszę. I ja się tego nie słuchałam, tylko zwyczajnie ją ugotowałam. Jeden woreczek i w ogóle mi to nie smakowało. Stwierdziłam, że to jest badziew. Wczoraj przed zakupami miałam tak pusto w domu i stwierdziłam, że z głodu umrę albo rzucę się coś na coś niedobrego. Więc postanowiłam ten drugi woreczek, który leżał, leżał i leżał, wykorzystać i zrobiłam według przepisu. A dlaczego wcześniej nie zrobiłam według przepisu? Bo trzeba było dodać olej albo masło. Stwierdziłam, że to za duża kaloryczność. Teraz nie słuchałam nic, dodałam po prostu łyżkę oleju, czy o łyżeczkę, chyba łyżeczkę, tak, łyżeczkę oleju.
To tak smakowało wybitnie. Połowę zjadłam wczoraj i połowę będę jeść dzisiaj jednego woreczka, dlatego że to jest aż sto dwadzieścia pięć gramów. W składzie mamy kaszę gryczaną białą, soczewicę czerwoną, dynię suszoną, pestki słonecznika, pestki dyni, cebula suszona, szpinak suszony, czosnek suszony. Mi ostatnio lekarz mówił, że powinnam więcej magnezu jeść, a kasza gryczana plus pestki dyni to najlepsze po prostu źródło magnezu na świecie. No i powiem Wam, że jest po prostu wybitna. Wczoraj właśnie z duszoną cukinią jadłam, bo cukinię też uwielbiam nad życie po prostu, więc serdecznie Wam polecam. I to babci, da, danie babci, to, to chyba się tak nazywa, tak? Danie babci Zosi. Danie babci Zosi kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Polecam, przepyszne. I teraz dwie rzeczy, których nie próbowałam, ale że już się nazywało kaszotto, to musiałam po to sięgnąć, czyli są to kaszotto winiary. Pierwsza kaszotto jest z jarmużem i z czosnkiem, pęczak z warzywnym sosem, kasza war-, z warmińskich upraw. Dodaj dwieście gramów kurczaka i łyżkę masła do smaku. No więc mamy jakiś sposób podania. Ja raczej zjem to z warzywami, ale jest sposób podania. W składzie mamy suszone warzywa, jarmuż, czosnek, szpinak, cebula, śmietanę w proszku, mleko w proszku, cukier, skrobię kukurydzianą, skrobię ziemniaczaną, ekstrakt drożdżowy, ser w proszku, bazylia, szczypiorek, pieprz czarny, gałka muszkatołowa. No dobra, nie ma, nie, nie jest jakoś tak najlepiej, bo ta śmietana w proszku, ale rozumiem, że to jest po prostu gotowe danie, dlatego chyba tak wszystko, no nie chyba, tylko, tylko tak właśnie. Bo widzę, że jest osobno kasza spasowa-, spakowana i w osobną saszetkę ten proszek. A tu mamy cebulę z czosnkiem, ale ja Wam powiem, że może nie ma składu idealnego, ale skład nie jest zły i ja na pewno to zjem na sto procent. W jednej porcji dwieście osiemdziesiąt trzy kalorie, w jednej porcji dwieście czterdzieści cztery, to jest mniej kaloryczne. Zdecydowanie zjem, na pewno dam domownikom, popróbujemy i powiemy Wam na pewno, czy to na pewno w jakimś vlogu, czy warto było to kupić. A kaszotto kosztowało, kaszotto, kaszotto kosztowało, danie kaszotto kosztowało pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że to jest po prostu idealne wyjście, kiedy nie mamy czasu przygotować coś, bo takie kaszotto sami w domu zrobimy i na pewno będzie miało lepszy skład. Dobra, kolejnymi rzeczami są sałaty. Bardzo lubię te opakowania. Ja wiem, taniej też i ekonomiczniej byłoby wziąć po prostu jeden duży worek i takie też biorę. Ale to jest świetna po prostu porcja. Otwieram paczkę, przesypuję, dorzucam sobie pomidorki koktajlowe, załóżmy na przykład, albo kurczaka podsmażonego właśnie i super ekstra danie. E, mamy tutaj e, po prostu świeżą sałatę, różne rodzaje sałat. No i tyle. I te sałaty, powiem Wam, kosztowały, ja też je bardzo często biorę, mieszanka sałat trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam jeszcze, kochani, siemię lniane, ze względu na to, że piję koktajle, mam zamiar, do, mam zamiar dodawać do koktajli, a jeżeli nie do koktajli, to do czegokolwiek innego, na przykład do sałatek. Planuję zjadać łyżkę dziennie siemienia lnianego. Pamiętajcie o tym, że jak jecie siemię lniane, jest bardzo zdrowe, ale nie zapominajcie o tym, żeby pić w ciągu dnia. Czyli pijemy wodę yy, Po prostu. Bo w ogóle trzeba pić wodę, nawet jak nie łykacie siemienia lnianego, ale wiecie, o co chodzi. Nie łykacie, nie jecie. Dobra, gotować go nie będę, żeby robić sobie kisiel, będę po prostu łyżkę dodawała na sucho do czegokolwiek, na przykład dzisiaj do sałatki na kolację. Ok, kolejną rzeczą są pestki dyni i one też ze względu na właśnie ten magnez, lekarz kazał jeść pestki dyni, a pestki dyni styryjskiej, prażone i solone. Wyglądają tak i to też będzie świetny dodatek do sałatek, a pestki dyni, kochani, kosztowały... Pestki dyni kosztowały siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jak wszystkie pestki, dosyć drogo. Później mamy y, czekoladę. Ja Wam powiem, że wzięłam trzy takie czekolady, ale y, no jedną Wam tutaj pokazuję. Dlaczego? Dlatego, że ma dziewięćdziesiąt procent kakao. A ja planuję robić dużo fit słodyczy, dużo, no w ogóle dużo, niedużo robić fit słodycze, na przykład macie przepis w, na dole, te trufle marchewkowe w połączeniu z gorzką czekoladą smakują wybitnie, na pewno je jeszcze zrobię. No i ekstra, taka czekolada da dziewięćdziesiąt procent kakao, to jest po prostu marzenie. Kakao też ma dużo, ble, gorzka czekolada też ma dużo magnezu. Ja lubię nawet tak cmoktać sobie po prostu kosteczkę, żeby zaspokoić głód na słodkie, więc ekstra. I ona jest z firmy Wawel i bodajże kosztowała, od razu Wam powiem, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć z tego co pamiętam. Dokładnie, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I mam tutaj pasty i tak dokładnie nie wiem, które ile kosztowały, ale to są chyba bio właśnie, bo mają ten zielony listek. Więc wzięłam dwie pasty kanapkowe, tak mi polecaliście, że właśnie bardzo dobre pasty są w Lidlu, więc po nie sięgnęłam. Pasta kanapkowa z czosnkiem niedźwiedzim, pierwsza, a ta jest pasta kanapkowa bodajże z bakłażanem i nasionami słonecznika. Ona jest całkowicie pozdzierana, dlatego że wczoraj wylał nam się, wylała nam się pianka taka do mycia rąk. No i musiałam myć te słoiczki, się trochę pozdrapywało wszystko, no ale nic, nie o to chodzi, ważna jest zawartość, ale tutaj nie przeczytam niestety składu, tylko tu przeczytam. Olej słonecznikowy, woda, ziarna słonecznika, sok cytrynowy, czosnek niedźwiedzi, syrop z agawy, sól morska, białko ze słonecznika, wszystko z rolnictwa ekologicznego, świetnie. I te pasty były na pewno droższe, bo samo to, że są bio, że jest zielony listek, to na pewno to są te droższe właśnie, czyli kosztowały sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Potem mam pastę, a dokładnie hummus, hummus z suszonymi pomidorami, który ma w składzie, słuchajcie, ciecierzycę, no standardowo, woda, olej rzepakowy, pastę tahini, super, koncentrat pomidorowy, pomidor suszony, sól, czosnek, natka pietruszki, sok z cytryny, genialny skład, też całkowicie naturalny, ekstra, ekstra. I ta pasta kosztowała bodajże, powiem Wam, bo mam tutaj warzywna pasta warzywna, dokładnie tak napisane, warzywna pasta, waw, waw, nie. To nie tam, okej, Wawrzyniec, pasta warzywna to tamta, więc tej szukam już. Ta kosztowała też sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli czy bio, czy nie bio, też sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale skład fantastyczny. A ta najtańsza to jest właśnie ta, Wawrzyniec, pasty warzywne, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała, z grillowaną cukinią i curry. Co prawda nie cierpię curry, w ogóle nie cierpię tej przyprawy, ale postanowiłam spróbować, bo może po prostu przekonam się do tego. W składzie cukinia grillowana, ciecierzyca, olej rzepakowy, seler, woda, nasiona słonecznika, sól morska, koncentrat soku z cytryny, cebula suszona, curry, pieprz czarny i cukier. Curry tylko zero przecinek pół procent, więc yy, Szybka przekąska do kanapek, do pierogów, do naleśników, do eksperymentów. No więc taka pasta warzywna. I tak patrzę tutaj. Ostatnia rzecz, której nie próbowałam, a skusił mnie smak, to jest mięta ze skórką z cytryny, herbatka. Dlaczego skusiłam się na ten smak? Dlatego ja wiem, mięta, co robi? Hamuje laktację, tak? Więc nie powinniśmy jej pić za dużo, tylko jak mamy nawały pokarmu. Ale ja lubię od czasu do czasu wypić sobie po prostu lekką herbatę i ona wtedy na nic nie wpływa, więc spokojnie. I ta herbatka u Łucja właśnie wstała, więc muszę się streszczać, ale dobrze, że to ostatnia rzecz. Herbatka ta, kochani, kosztowała, już szukam, już szukam, dwa dwadzieścia dziewięć. Ja Wam powiem, że jeszcze synkowi wzięłam herbatki, tam są takie fajne dla dzieci, właśnie ziołowe i nie wiem, czy to ta, czy to tamte. No i co? I to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Co ja jeszcze kupiłam w Lidlu? Tonę warzyw, tonę owoców, szyneczkę piratki, bo ją zawsze bierzemy, kurczaka, mięso mielone, schab standardowo, jogurty naturalne, bez mleka w proszku, już zwracam na to uwagę, jogurty Bioted z rureczką do picia dla mojego synka, płatki na mleko, oczywiście, które mój synek je bez mleka, bo nie cierpi płatków na mleko z mlekiem, raczej je chrupie po prostu na sucho. Wzięłam też biszkopty, wzięłam też masę innych rzeczy, pieczywo i tak dalej, ale tutaj przyszłam Wam pokazać takie dla mnie inne rzeczy, no i powiedzieć Wam o tych cudownych kaszach, cudownych mieszankach dostępnych w Lidlu. Więc jeżeli tak jak ja z nowym rokiem postanowiliście wracać do zdrowia, być zdrowym, smukłym, umięśnionym, zadowolonym i szczęśliwym, to lećcie do Lidla, bo naprawdę pyszności są w Lidlu. I nikt mi za to nie zapłacił. Sama sobie to wszystko kupiłam. To wszystko, kochani, na dziś. Trzymajcie się cieplutko. Pa!